Siemanko, jestem X J-Joke i witam was w mojej serii poradników do gry Warframe i witam was no, w już ostatnim odcinku mojej serii z Archwing. Dzisiaj prezentujemy e, ostatnio dla nas e, dostępne skrzydełka. Jest to Amesha. Amesha, Amesha, no jak chcecie ją nazywać, ale wydaje mi się, że poprawną nazwą jest właśnie Amesha albo Amnezja. Kto co woli. Przyjrzymy się właśnie bazowym statystykom tych skrzydełek. Dostajemy dwieście punktów energii i dwieście punktów pancerza, czyli na razie największy współczynnik pancerza ze wszystkich Archwing. Szybkość sprintu tego Archwinga wynosi jeden i jedna dziesiąta. Dostajemy dwieście punktów tarczy i czterysta punktów życia. Zobaczmy teraz, jak prezentują się umiejętności tego, tych skrzydełek, tych leczniczych skrzydełek. Jest to właśnie Trinity wśród Archwing. Pierwszą umiejętnością Ameshi jest wartowniczy rój. Maleńkie drony orbitują wokół Warframe i pobliskich sojuszników, przechwytując wrogie, wrogi ostrzał. Drugą umiejętność to łaskawy wabik. Tworzy wabiki przechwytujące wrogi ostrzał, zmieniający obrażenia na lecznicze impulsy. Trzecią umiejętnością Ameshi jest ochronna łaska. Powoduje niewrażliwość Warframe i pobliskich sojuszników na efekty statusów, dodatkowo spowalniając wrogów w zasięgu. Oraz czwartą i ostatnią umiejętnością jest mściwy pęd. Całe otrzymane obrażenia zmieniane są na energię, podczas gdy zdolności zyskują dodatkowy zasięg, czas trwania i skuteczność. Działa na Warframe i pobliskich sojuszników. Czyli tak jak mówiłem, właśnie taka Trinity wśród Archwing, bardzo taki wspomagający i jak widzicie, możemy nawet nie dość, że y, osłonić naszych y, siebie, chyba siebie i chyba naszych sojuszników przed wrogim ostrzałem, y, dodać sobie życia, dodać sobie energii, to jeszcze zwiększyć zasięg wszystkich, zasięg, czas trwania i siłę, właśnie skuteczność wszystkich y, naszych umiejętności oraz ło-, y, umiejętności naszych sojuszników w zasięgu. No po prostu, no po prostu coś pięknego. Ale przejdźmy teraz do, e, właśnie zaprezentowania, jak zmieniają się statystyki właśnie tych skrzydełek. Przy okazji powiem, że Amesha to jedyne skrzydełka, które jeszcze nie otrzymały swojej modyfikacji. W każdym razie, pierwsza umiejętność tutaj wydajność i liczba dronów. Czy one się zmieniają pod wpływem siły? Oczywiście, że tak. Na początku otrzymujemy piętnaście dronów, jeżeli użyjemy zwykłego moda mamy tych dronów osiemnaście, a przy użyciu moda prime'owego mamy dwadzieścia trzy i jedną czwartą mo-, e, drona? Okej. W każdym razie dwadzieścia trzy droniki. Drugą umiejętność tutaj co mamy? Obszar bańki, czas trwania, mnożnik obrażeń, czyli z tego co właśnie też, y, widzę, tutaj sobie przypominam, to nawet będąc w bańce tej umiejętności mamy zwiększone obrażenia oraz zasięg leczenia. Czyli potrzebujemy tutaj na pewno modu na zasięg umiejętności i tutaj nam się zmienia z siedmiu, z tam z ośmiu i dziewięciu metrów na prawie szesnaście i prawie trzynaście. Czas trwania wzrasta nam do trzydziestu dwóch i pół z dwudziestu pięciu oraz mnożnik obrażeń, na to na pewno ma wpływ. Siła z półtora, y, do jeden przecinek osiem z modem zwykłym, a z prime'owym myślę, że to już będzie powyżej dwóch, dwa trzydzieści trzy, czyli bardzo ładnie zwiększone, zwiększona siła obrażeń. Przechodząc do trzeciej umiejętności, tutaj a energia na sekundę, czyli oczywiście też jest nam potrzebny czas trwania, spowolnienie promień, czas trwania właśnie z energii na sekundę, która nam jest żerana cztery i pół, tutaj mamy trzy czterdzieści sześć, promień z trzydziestu dziewięciu, z prawie czterdziestu metrów może zostać zwiększony do sześćdziesięciu trzech metrów oraz spowolnienie, tutaj już chyba też siła z sześćdziesięciu procent, nie, z pięćdziesięciu procent do sześćdziesięciu i z modem prime'owym do siedemdziesięciu siedmiu i pół procenta.
Oraz nasza ostatnia umiejętność. Tutaj jak widzicie na statystyki, które są dodawane właśnie do zasięgu, y, które zwiększają dodatkowo nasz zasięg, czas trwania i skuteczność, są bez zmian i zwiększa to się nam o jedną dziesiątą chyba na każde tam ileś zadanych obrażeń, czy tam zaabsorbowanych obrażeń. I jak się zmieniają poszczególne statystyki? Promień z czterdziestu zwiększa się do sześćdziesięciu trzech i pół metra, czas trwania z trzydziestu sekund wskakuje do trzydziestu dziewięciu oraz procent konwersji, czyli tak jak mamy sto procent konwersji ze zwykłym modem zwiększa się do stu dwudziestu, a z prime'owym do stu pięćdziesięciu pięciu procent i to się nam zwiększa o tam jedną dziesiątą metra właśnie ze stupięćdziesięcioprocentową skutecznością, ale to wszystko zobaczycie już za chwilkę na prezentacji poszczególnych umiejętności na misji, a tak prezentuje się właśnie moja konfiguracja Ameshi. A więc do zobaczenia na misji. Dobrze, przejdźmy zatem do prezentacji umiejętności Ameshi. Tutaj już mam przeciwników w ogóle nieświadomych tego, co ich zaraz czeka. No cześć! O, pierwsza umiejętność tutaj właśnie włączyłem sobie drony, przeciwnicy mogą sobie we mnie strzelać, ale nie zadają mi przez określony czas żadnych obrażeń. Dzięki jakimś niewidocznym właśnie dronom, czy może tym, o, właśnie takie malutkie kropeczki, które wokół mnie latają. E, właśnie dzięki nim odbijam wszystkie obrażenia.
The satellite while I extract what we need.
Do drugiej umiejętności potrzebuję trochę więcej przeciwników. Niech mi nawet zdejmą trochę życia. Poczekajmy na to. Dobrze, już mi się dobrali do skóry. I teraz używając drugiej umiejętności. O, właśnie stworzyłem taką małą banieczkę i w której w momencie, gdy w niej jestem, otrzymywane obrażenia są przekształcane właśnie, zaabsorbowane obrażenia są przekształcane w impulsy energii.
Still working on it. Continue to defend.
E, impulsy, przepraszam, życia. I nawet chyba nie muszę być w samym środku tej bańki, po prostu tylko w zasięgu, a nawet nie, wróć. Inaczej. To jest centrum bańki, a gdzie jest, o już sama bańka zniknęła.
O, jak widzicie, tamta kropeczka to jest tylko centrum, z którego impuls, do którego przechodzą wszystkie obrażenia, a to jest obszar bańki, na której właśnie otrzymuję te pulsy życia.
I got what we need. Find the next satellite.
No troszkę się poobijałem, dolatując do tej satelity.
Do not let the enemy destroy the satellite before I have what we need.
Oj, zaraz kichnę. Dobrze, ale prezentujmy teraz. Nie prezentujmy kichanie, tylko trzecią umiejętność, no jeny. Chociaż trzecią umiejętność, ona tylko powinna chronić nas przed efektami statusowymi. Zaraz jeszcze zobaczę. A, i spowalnia wrogów w zasięgu. A, i nawet widać, że są tacy troszeczkę ospali. No tak. Dobrze, zobaczmy jak, czy uda mi się zobaczyć zasięg tej umiejętności.
Working on it. Continue to defend.
O, a nie, dobra. O, hop. Ta umiejętność, ile ona ma metrów? To jest tak, pobór energii na sekundę, promień sześćset czterdzieści metrów. Po prostu w momencie, gdy jesteśmy w zasięgu sześciuset czterdziestu metrów od przeciwników, oni się poruszają w ślimaczym tempie, a w momencie, gdy umiejętność wyłączymy, już ci poruszają się w, z normalną prędkością. Strzelają i poruszają się z normalną dla nich prędkością. I jeszcze
I have the data. Move on to the next.
umiejętność oczy-, oczywiście numer cztery. Teraz stworzę sferę, która... Co ona powinna teraz zrobić? Przekształcić tak. Obrażenia na energię. Momencik, jeszcze raz się do, temu przyjrzę. Całe obrażenia są zamieniane na energię, podczas gdy zdolność... Aha, i z, zasięg pozostałych moich umiejętności oraz ich siła, także y, siła umiejętności <clears throat> moich sojuszników jest zwiększona. Ale jeszcze szybko tutaj się pozbędę trochę energii. E, co jest? Co ja tak latam krzywo, się obijam o wszystko. Dobra, pozbądźmy się trochę energii. Ciach, ciach, ciach. Ciach, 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 ciach. Potwórzmy kilka tych sfer.
Dobra. I teraz ostatnią umiejętność. Jakieś obrażenia otrzymam? A nie, dobra. Z-, wyłączmy spowolnienie. Teraz oczywiście wszy-, aha, jeszcze nawet jestem nieśmiertelny. Ze wzglę-, przez którąś z umiejętności. To chyba przez... A tak, to przez umiejętność numer jeden. Eee, dobra. No nareszcie, moi drodzy, stałem tutaj przez bite dziewięćdziesiąt sekund, bo <clears throat> nawet jak zauważyliście, drugą umiejętność potrafi się stakować aż do dziewięćdziesięciu siedmiu sekund czasu jej trwania. I wszystkie pociski były przekierowane tak jak właśnie na zasadzie drugiej umiejętności magna-, magnetyzmu, wszystko zost-, było tutaj przekierowane i zamieniane dla mnie na życie. A teraz wreszcie prezentujmy trze-, y, ostatnią umiejętność. Jak widzicie, błyskawicznie otrzymałem, y, full energii. Jeszcze zobaczcie, no, jak to się stakuje jeszcze. Do stu czterech sekund po prostu zestakowałem pierwszą umiejętność i możemy tak, y, tą umiejętność sobie trzymać przez aż sto cztery sekundy. No po prostu czekam z utęsknieniem na najnowszy raid, e, właśnie na, e, Railjacka, czy jak to się ma zwać, właśnie, e, na raid przestrzenny, żeby móc wreszcie poużywać sobie tych Archwing. Najbardziej żałuję, że po prostu zlikwidowali też, e, rajdy. No co prawda ich prawie nie grałem, ale tak czy siak, no teraz gdzie używać Archwingów, skoro ma się już wszystkie Archwing wyekspione i one i używa się jak już tylko Itzala, żeby się przemieszczać szybko na mapie na otwartym świecie, no. Trochę lipa, moim zdaniem. Ale w każdym razie mam nadzieję, że seria wam się podobała. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę, piszcie w komentarzach, jakie jeszcze odcinki mógłbym dla was nakręcić. Subskrybujcie i yy, dzwoneczkujcie kanał, żeby nie przeba-, żeby nie przegapić kolejnych serii. A w następnej właśnie serii zajmę się omawianiem kompanów, wszystkich strażników, kubrowów i kawatów oraz moa. A tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!